Five green balls sitting on a wall. One by one now. La da da, la da da da, la da da, la da da, la da da, la da da da, la da.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z gry LEGO Piraci z Karaibów. W ostatnim odcinku udaliśmy się na Tortugę, czyli wyspę piratów, e, aby zwerbować załogę. Udało nam się uzbierać e, czterech członków, e, z którymi razem siedliśmy na statek i próbujemy właśnie teraz odbić e, Elizabeth z Czarnej Perły. No i e, Willowi udało się ją zabrać, ale niestety, jak widzicie, Jack Sparrow został e, pojmany i teraz... Aha, oni nie odpuszczają i chcą z powrotem e, dogonić Willa i oczywiście Elizabeth, która ma skarb od piratów, e, i będą robić wszystko, żeby ich dorwać. E, o właśnie, tą oto monetę oni potrzebują. Czy oni wiedzą, że... Aha, bo Will jest wkurzony, że on niby był piratem, ale dobra. E, znaczy, że jego ojciec był piratem, czyli on też jest piratem, no. I oni, o właśnie teraz się skapnął, że czarna perła ich goni i będą robić wszystko, żeby im uciec. Czyli co? Wy- wywalamy wszystkie zbędne rzeczy, żeby statek był jak najlżejszy, żebyśmy jak najszybciej płynęli. No, ona sobie myśli. Aha, czyli wywalamy wszystkie kule armatnie, nawet armaty. Aha, dobra, słonia wywalają. No i dzięki temu jesteśmy trochę szybsi, ale czarna perła jest jeszcze szybsza. No, a Elizabeth się zachciało, że powinniśmy pójść na płyciznę, że my mamy e, mamy mniejsze dno, czy coś takiego? Nie, dobra, jednak chyba walczą ze sobą. Nie wiem, czy tak było, normalnie chyba uciekliśmy im. No to co? Bierzemy się za nawalanie z piratami. Oczywiście już są na naszym statku. Także musimy ich pokonać i przy okazji widzę, że musimy e, odpalać tutaj e, armaty. E, pewnie te okienka będziemy musieli rozwalać. O właśnie, jedno jest. E, to trzeba naprawić. Kto tu miał? Gibbs miał młotek. Także ponawalamy Gibbsem e, trochę młotkiem. I co? Widzę, że tam te okienka trzeba rozwalać, żeby uratować Jacka. Także zbieramy pochodnie, gdzie popadnie. I nawalamy w okienka.
<clears throat> Tu mamy kolejne. Dobra, trafiony. O, i zrobiło nam się przejście na dolny pokład. Chodźmy jeszcze tu zobaczyć, czy jest coś do zebrania. Pełno klocków. Yy, co to ryb pełno? Aha, możemy nawalać ryby, z których wypadają monety. Dobra, niech im będzie. Ten co, ślepy? Jak sobie nie umiał trafić w ryby? Yy, Okej, chodźmy. Zobaczmy jeszcze tu na prawo. Hmm. Co tu mamy? Tu mamy miejsce na armatę, której nie ma. Hmm, czyli pewnie gdzieś z dołu ją trzeba będzie przyprowadzić. Także zejdźmy od razu na dół. Może się trochę uspokoi atmosfera. O, dobra. Tu piratów nie ma. Także jest trochę spokoju. Ty co tu robisz, gościu? Nie znam cię. Kim ty jesteś? Eee, Jack nam się gdzieś stracił. Ale jak na razie Jack nam nie jest potrzebny. Dobra, widzimy następną armatę. Odpalimy ją gipsem. Mm, o, w okienko. Hop. O, nie ma tak nie trafić z armaty w takie okienko. O, tu coś mamy. Eee, czyli spadły nam jakieś jakieś kafelki. Ale dobra, najpierw mamy mały minister. Tu pokazuję, żeby go odpalić. A, otworzyliśmy sobie okienko do kolejnej armaty, czyli od razu ją odpalamy. Hop. Zapalać, zapalać. Jest i okienko. I trafiony idealnie. Może nie w dziesiątkę, no niech będzie. O. Armata do podniesienia. Mm. Teraz jak to tu umieścić? Jest jeszcze jedna armata. O, bierzemy ją. Nie zostało nam... Aha, bo zostały nam jeszcze dwa okienka. Także jest jedno. Czerwone i czarne przedmioty. Aha. Czyli nie mamy jeszcze tego gościa. Wow. Patrz, jak śmiesznie wymyślone. Chodzę po linach i zsuwają się stamtąd klocki. Okej, składamy wszystkie. Tu jeszcze jeden jest. Podnosimy go. Tu mamy... A, tu musimy to umieścić. Czyli co, bawimy się w kafelkarza. Jedne kafelki ładnie już ułożone. Tu były... Weźmy od razu klocki niebieskie, zawsze się przydadzą. Yy, tu były... Aha, tu są jeszcze. Dobra, kafelki. Zbierać, zbierać, zbierać. Są. I idziemy je tutaj porozkładać. Hop.
Sześć kafeleczków. Szybka robota. Yy, poprzepychamy to. O, udało się. Czy jakiś mechanizm. W starodawnych statkach mechanizm zrobiony, że możemy ją tam wyciągnąć na górę. Yy, tu nie mamy nic do roboty, czyli od razu idziemy na pokład górny. O właśnie, jest i armata. Czy ją tam będziemy musieli e, umieścić w wolnym miejscu. Jaki koksu gips potrafi całą armatę podnieść? Niemożliwe. Jak se puścił pochodnie? Dawać ją. Ratujemy Jacka, w którym on tu jest okienku. Pokazuje, że jest w trzecim od lewej, ale dobra, zostało nam tylko to yy, do otworzenia. I co? Jest! Zrobiło mu się przejście. Czyli co, możemy nim uciekać. Dostał trochę marchewką po głowie. Ci tam w nas dalej nawalają. Wow! Czyli udało mu się uciec od razu z armaty. Tak, w stertę ryb. A ten tam... O, w dupę! Nie, mamy po statku, ale przewalone. Nie, my stąd teraz uciekniemy. Jeszcze moneta ta wpadła, co wszyscy za nią się ganiają. Każdy by chciał zdobyć tą monetę. No bo jednak jest ważne, żeby nie pozwolić y, tym piratom na y, stanie się z powrotem śmiertelnymi. Bo powiedzieli, że jak będą śmiertelni, będą mogli grabić. No w sumie robić to, co, co do tej pory. Y, ale oni chcieliby odczuwać wszystkie te smaki, zapachy, bo oni teraz y, nic nie czują. Y, tu możemy coś zepchać na dół. Spychamy to od razu. Op! Ja od razu tam wpadłem. Yy, no nic. To poskładamy. Jest i poskładane. Czyli teraz to przepychamy. Da się czy się nie da się? Op. Jeszcze się nie da. Tu możemy nurkować. A, nie będzie. O, rozwaliło go! O kurde. Weźmy beczkę. A no tak, bo w beczce pod nie możemy chodzić elegancko. Chodźmy od razu ten przycisk tam nacisnąć. Jest, idziemy dalej. O, tamta się moneta świeci, kurde. Tu nam odblokuje? Nie, tu ten mechanizm na razie. Dobra, zamieńmy ich od razu. Jest jeszcze jedna armata, tylko nie mamy żadnej pochodni. Była tu gdzieś pochodnia? Chyba nie widziałem nigdzie.
No ale nie, no powinno być na każdym piętrze yy, pochodnia zrobiona. Bardzo specjalnie dla tych postaci, yy, które odblokujemy, która będzie miała pochodnię w ręce, to tylko nią będziemy to mogli tutaj odpalić. Jakiś dodatkowy bonus pewnie. Ty, a ty co tu robisz, synek? Kolejny gościu, co się gdzieś skrada po moim statku, a nie wiem, co on tu robi w ogóle. O, tu był klocek. Jest i fioletowy. Wow! Prawdziwy pirat, elegancko. Uzbieraliśmy. Mały mechanizm. Zablokowany. Dobra, teraz schodzimy na dół. Yy, do monety. Dawaj, dawaj, dawaj. Płyń, płyń. Pierwszy przed Jackiem, przed Jackiem Elizabeth. Kurde. Jack uzbierał. Mm, o, gejzer. Wylecieliśmy w kosmos. Jest i moneta. Łapać, łapać, łapać. Jebie, z dynki przysadziło. No i małpa złapała. Małpa się też na... Jack nazywa. E, tak ją nazwał Barboza. A teraz Elizabeth nie wie, czy ważniejsza jest moneta, e, czy ważniejszy jest topiący się e, Will na pokładzie. No nic, idziemy po monetę, na to wychodzi. Na statek i tak to nie. Także ratujmy się. To my tu musimy chyba małpie przywalić. O, jak mi z banana przyrypała. Teraz na górę. A, gówno, Jacka potrzebujemy. Teraz pytanie, gdzie jest Jack? Yy, tak go znajdziemy. O, tu się bije. Wow, ja myślałem, że... Ha! Ja myślałem, że on będzie uciekał, a tu normalnie się leje za wszystkimi. Tylko jedno serducho. O, właśnie. Zostało nam jedno serducho. No wypadł ode mnie jednooki. Banana mu pod nogi, elegancko. Mm. A, chodźmy na górę. Dobra. Yy, przywalimy małpie. O! Po ryju jej. Dobra, klocków już nie zbieramy, skoro już mamy yy, tego pirata. O! Tą armatę możemy naprawić. Weźmy gipsa. To jest armata? Nie, to wygląda jakiś mechanizm. Aha, to jest chyba to na tą beczkę, yy, co tam trzeba beczkę umieścić i się ślizgać na niej. Jo, bo Elizabeth Cox. <laughs> Jak to zabrzmiało? Yy... Tu jest beczka? Jest beczka. Także jedziemy beczką. Wszystkich poturbował po drodze. Yy... Dawać, dawać, dawać. <clears throat> O, jest szalupa. <clears throat> Dobra, Pudzian, dawaj. Yy, hop. O, mam jakiś mechanizm obrotowy. Czyli od razu to uruchamiamy. Haj! Ciśnij! Aha, tu potrzebujemy znowu... O! Zginęła. Potrzebujemy Elizabeth, bo kobiety mają podwójny skok w tej grze. Yy, także mogliśmy nią tutaj... Wow! O kurde. Dobra, jeszcze raz. Jest lina. I jest małpa. Nie ma, wypadł mi z bananami. Po ryju jej, po ryju. Dostała od razu. Dobra, i co teraz z nią? Dawaj, dawaj, dawaj. A, jest i cutscenka. A! Kurde, no niestety nas złapali. Bo! Dobra, to jednak serio nici z naszego powrotu. A tam Will przecież był, o kurde, jak ona się przeraziła. Aha, bo teraz się okazało, że się dowiedzieli, że niby Will e, to był syn Billa Buciora. Czyli w nim płynie e, krew właśnie od Billa Buciora i oni potrzebują e, go, żeby właśnie to odwrócić tą klątwę i żeby mogli się stać z powrotem e, śmiertelnymi. Aha! No i co? I teraz nam tylko Will będzie potrzebny, a Elizabeth z Jackiem już nie, bo po co nam oni? O, papa. Ja jeszcze bez spódnicy! Czy sukienki? Ja tam się nie znam. Bez sukienki niech będzie. Eee, aha, i Jack tam mówi pewnie Elizabeth, no bo ja tu mam obcykaną wyspę, na której e, już raz spędziłem ileś tam czasu, także od razu popłynęli na nią. Jest i zdobyty prawdziwy pirat. E, skarbiec jest oczywiście uzupełniony. E, złoty klocek za wykonanie misji standardowo. E, i, I co? I tyle. Także to by było na tyle. Oczywiście e, zalajkujcie film, skomentujcie, dajcie suba, jeżeli oczywiście nie daliście. E, wtedy będziecie na bieżąco z moimi kolejnymi filmikami z LEGO Piraci z Karaibów. I oczywiście do kolejnych odcinków. Trzymajcie się, do zobaczenia.